Colin Farrell i Alicja bachleda Curuś, sensacyjne wieści Stanów. Przyjaciółka wyjawiła porażającą prawdę. Alicja bachleda Curuś wiele lat temu postanowiła, że swoją aktorską karierę zacznie rozwijać w Stanach Zjednoczonych. Porzuciła więc życie w Polsce i ruszyła na podbój Hollywood. Udało jej się zagrać w kilku tamtejszych produkcjach, ale trudno mówić, by odniosła spektakularny sukces. Amerykańskie media mocno zaczęły się nią interesować jedynie w momencie, gdy zaczęła spotykać się z Solinem Farrell'em. Para poznała się na planie filmu On Między nimi od razu zaiskrzyło i to na tyle. Że 7 października 2009 roku urodził się ich syn Henry Tadeusz Farrell. Niestety, związek pary nie przetrwał i w styczniu 2011 Bahlada Curuś oficjalnie potwierdziła rozstanie z Gwiazdorem. Farrel zobowiązał się jednak do płacenia wysokich alimentów na rzecz syna. Obiecał też opłacać wielki dom w Los Angeles, gdzie Ala mieszkała z synem. Postawił jej jednak pewien warunek: będzie utrzymywał do i Henry'ego Tadeusza, dopóki aktorka nie zwiąże się z innym mężczyzną. Silenka skończyła się, gdy najaw wyszedł nowy związek bachledy z przystojnym Szwajcarem. Gdy Farrell się o tym dowiedział, przestał płacić za mieszkanie. Jego utrzymanie przekraczało możliwości Alicji, dlatego musiała się przeprowadzić. Jak donosił niedawno Super Express, gwiazda nadal mieszka w Hollywood, ale i w nieco skromniejszym domu. Pisaliśmy o tym tutaj. Nie był to koniec problemów Alicji, bo doszły do tego kłótnie z ojcem Henry'ego dotyczące przyszłości ich syna. Chłopak zamarzył sobie, by studiować w Polsce, bo wiele słyszało o poziomie naszych szkół filmowych. Farry nie chciał jednak nawet o tym słyszeć. Dobre relacje, które Colin i Alicia wypracowali po rozstaniu, by w zgodzie opiekować się wspólnym dzieckiem, zostały poddane poważnej próbie, donosiło na żywo. Okazuje się, że kryzys został ostatecznie zażegnany. Jak dowiedziało się na żywo. Colin miał okazję nawet poznać nowego wybranka Alicji i bardzo go polubił. Relacje między rodzicami Henry'ego w ostatnim czasie wyraźniej się poprawiły. Wynikało to z wielu różnych czynników, głównie związanych z wychowaniem chłopca. Dzisiaj te relacje są cieplejsze zaczęli się dogadywać. Colin, zabierając Henia na weekendy do siebie, już nie czeka na niego w samochodzie. Tylko wchodzi do domu zdradza u Alicji. Dzięki temu miał okazję lepiej poznać Szwajcara. Już nie tylko wymieniają uprzejmości, ale też coraz częściej rozmawiają zdradza tygodnik. Dla Alicji to bardzo ważne, by relacje z Colinem były jak najlepsze, bo dzięki temu w ich chworkowej rodzinie jest spokojniej. Choć ich miłość szybko się wypaliła, długo to chodzili do siebie po tej relacji. W końcu oboje dojrzeli i dali sobie prawo do bycia szczęśliwymi ludźmi zdradza osoba z ich otoczenia. Alicja w mediach niechętnie wypowiada się na temat nowego partnera. Jak jednak dowiedział się tygodnik. To bardzo bogaty i wpływowy mężczyzna, choć po przejściach. Mieszka w USA z 11-letnią córką. W Alpach ma dom. Wspólnie z Alicją i dziećmi lubią tam odpoczywać. Jeździć na nartach. Tej zimy też planują się tam wybrać. Henio już nie może się doczekać wyjazdu zdradza znajoma.